Tutaj druga część y, mapy Zanim nadejdzie świt Pawcika. W pierwszej pewnie zauważyliście, że skończyliśmy w więzieniu, w którym osadził nas ten tajemniczy morderca. I też pewnie zauważyliście, że echo jest takie lekkie. Już to ogarnąłem, powinno tego nie być. To wszystko przez taki program jeden do nagrywa do tego zmiany głosu. Więc kontynuujmy. Mieliśmy ostatnio jakoś odwrócić jego uwagę. W tym zakamarku mógłby się schować. Na razie nie widzę takiej potrzeby. Ło! Ale mi się to przypomina z D B D. Co tu jest? Zasilanie. Mogę włączyć prąd, to na pewno zwróci jego uwagę. Zanim to zrobię, coś, aby oświetlić sobie drogę właśnie. Mm. Użyj telefonu. Telefon zepsuty. A tak w ogóle to gdzie był ten telefon? O, mogę usiąść na krześle. Szukam jakiejś latarki. O! Podnieś kamera. Jaki może jest tryb noktowizji, ja będę widział wszystko, a inni nic. Teraz wyłączę prąd, szybko uciekam od tego zakamarka. Do tego zakamarka, sorry. Nie mogę. Czas uciekać. Szeptem, chyba już poszedł, mogę wyjść ostrożnie. Właśnie nie mogę wyjść. O, mogę, dobra. Nie ma go. Nie wiem, gdzie poszedł. Co to w ogóle jest? Co on tu robił? Jakieś P... Dobra. Nie ma nic w skrzynce. Idźmy tam dalej. Okej. Halo, niech pan się odezwie, proszę. Nie żyje, zabił go, muszę wezwać pomoc, nie stawię go tutaj. Najpierw muszę znaleźć wyjście z tego cholernego miejsca, ale... Tak jakby mi się wydaje, że on się powiesił. Albo on go powiesił. Czytnik. Potrzebuję jakiegoś klucza albo jakiejś karty, aby to otworzyć. Prąd wrócił, muszę pośpieszyć, ta kamera nie będzie mi już potrzebna. Czytnik, czytnik. Gdzie tu się można schować? Czytnik, czytnik, kart. W ogóle jak on coś takiego może mieć w takiej jaskini?
To nie mogę. Czytnik. Może go trzeba jakoś obezwładnić, bo mogę przy sobie. Hmm. Czytnik kart. I on powinien być tu, nie? Użyj telefonu, mogę go jeszcze raz? Telefon zepsuty. Nie mogę nawet włączyć zasilania? A niby prąd wrócił. To co, on użył jakiegoś generatora? Dobra, nie widzę. Chyba że... Nie, nie mogę tego podnieść. I tak w ogóle to gdzie on jest nawet? O, o, karta do drzwi. Tu była. Tak, wiem, że to może trochę przedłużać. Ja w ogóle znalazłem tylko jeden totem. O kurde. Już powinien móc przejść. No dobra. Ej, to dobro, na dobrą sprawę on tam powinien teraz ukno, utknąć, nie? O! Ciekawe, czy mogę się schować w takiej szafce. Chodźmy dalej. Tu jest. O, to jest pewnie chyba ciężkie, za ciężkie, zbyt ciężkie, nie mogę tego podnieść. Pewnie coś to otwiera. Jakaś dźwignia, guzik. Co się stało? Ktoś tu idzie, muszę się ukryć. Uciekajmy stąd! Halo? Czemu nie mogę stąd uciec? Ej, ten głos jakby to wie... Kurde. Coś tak długo idzie.
Hmm.
Could you please help me find my dolly? I lost her, and I really want her back. So please help me. <laughs> Thank you. You are going to die tonight, and you can't help it. I'm sorry, but it's just what is need to be done. <laughs> I will find you, and I will kill you. You and everyone you know will be dead.
Kurde, on tu idzie.
You're all going to die.
Ale animacja.
You wanna play hide and seek? You hide, and I'll find you. <laughs> Ring around the rosy, pocket full of posy. Ashes, ashes, we all fall down.
Może tu czekam. Co jest tu cholery jest? Uciekam stąd. Więc ukrycia, szybko. No tu przez drzwi trzeba uciec szybko. O dobra, teraz mogę. Jakaś opuszczona fabryka. Dobra, uciekamy stąd przecież. Co się będę tutaj. Albo szukam jakichś totemów. To co były na początku, ale chyba żadnego nie ma. Dobra, uciekamy stąd. O! Podnieś totem. O, szczęście! Spotkasz pomoc. No, w końcu jakaś pomoc będzie. Pewnie grupa na moich przyjaciół będzie. Czy to jest rozwidlenie dróg? Nie, tam, tam się pewnie nie da. Albo? O, tam ktoś jest. Chodźmy do niego. Tam ktoś jest. Na pewno mi pomoże się stąd wydostać. Halo? O, dzień dobry. O mój Boże, co się stało? Wystraszył mnie pan, przepraszam, nie chciałem. Nic się nie stało, mogę w czymś pomóc?
Opowiedz historię, skłam. Opowiedz historię, przecież nie będę mu... Może mi pan nie uwierzyć, ale spotkałem się twarzą w twarz z postacią, którą szuka cała policja. Zostałem przez niego porwany, moje życie jest niego zagrożone. Potrzebuję lekarza. Muszę dostać się do szpitala, a później na policję. O cholera, o, on tu gdzieś jest? Nie wiem, udało mi się przed nim uciec, ale bardzo możliwe, że nas teraz obserwuje. Ja pier... Usiada pan... Wsiada pan do samochodu, wleje tylko paliwo i spie... Dalamy stąd. Dobra, idziemy. No dalej, chodź. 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 Halo, chodź. No wejdź do samochodu, jestem w tym samochodzie, halo. O, dobra. Uratowany. Ło, to pewnie też trzeba, też można byłoby jakoś zginąć pewnie. A, długo spałem. Około godziny. Gdzie Ashley? Jest na dole, szykuje nas, szykuje na nas, dla nas jakieś jedzenie. Jakieś wieści o Natanie? Martwi się. Ja też, ale nie. Ashley, biegnij tam. Zaraz to ciebie do... Co? Co się stało? Co się stało? Dlaczego on stoi i nic nie robi? Nie mogę wziąć świeczki. Yy... Tak. Ogólnie to... Nie wiem, co się stało, nie? O, to jest, to jest ten, co się na dół. Ashley, Ashley, gdzie jesteś? Poszukaj ślad. Kurde, to nie jest interakcja. Ale normalnie imiona jak z Until Dawn prawdziwego. Śladów. Słyszałem, że ktoś wybił okno, to pewnie. Spójrz na... O, rozbite okno. Hmm, rozbite okno. Znalazłeś coś? Zobacz, rozbite okno, to tędy coś... To coś porwało Ashley. To co robimy? Słuchaj, pójdę poszukać Ashley, to zrób coś z tym oknem, pozamykaj drzwi i nikomu nie otwieraj. Zabiorę jeszcze kilka rzeczy ze skrzyni i złożę kurtkę na dworze, jest strasznie zimno. Dobra, ja w tym czasie spróbuję zadzwonić na pomoc. Dobra. Idziemy, wychodzimy stąd. Halo? Co mam zrobić? Zabiorę jeszcze kilka rzeczy ze skrzyni. Tu jest skrzynia. Bierzmy to wszystko. Idziemy. A mam z nim pogadać? Nie no. Potrzeb... Już mam wszystko, czego potrzebuję. Mogę wyruszać. A co, trzeba dołem iść? Nie no, nie mogę tam nadpójść. Chyba że... Tak. Tak myślałem. W początku.
No, zabrał gdzieś ścieżką. Ashley, gdzie ty jesteś? Gdzie tu jesteś? A nie, jesteś tu gdzieś? Kurde, nie mam takiego jak Roxu. Podróży. dwadzieścia pięć minut później. Robisz coraz chłodniej, muszę się gdzieś ogrzać. No to pójdźmy do tyłu, do domu. Hmm. Do kopalni bym nie właził na razie. Gdzieś tu jest wyjście. Spójrz na krew. Mam nadzieję, że to nie krew Ashley. Wytrzymaj tam. Idę, czyli gdzieś tu ją brał. Gdzie ona jest? Dlaczego tu jest? Do koszykówki. Kompletna cisza, no racja. Nic kompletnie się dzieje, może to dobrze. I za chwilę będzie krzyk. Uuu, jakaś willa. Co za budynek. Będę musiał do niego wejść, ale zanim to zrobię, powiadomię Josha. Tylko nie mogę... Proszę napiszę do niego S M S-a. Michael do Josha. Cześć Josh, stoję właśnie przed jakimś opuszczonym budynkiem. Za chwilę będę do niego wchodził, bądź czujny, do zobaczenia. Jesteśmy w kontakcie, powodzenia. Dobra, wchodzę do środka. Widzę, że ktoś jeszcze pali w tym kominku. Ale, ale nie trzeba się nad tym zastanawiać, muszę odnaleźć Ashley. Gdzie ona może być? Winda. Wezwijmy ją. Kurde, wyłączona. Muszę uruchomić tą windę, ale będzie mi tutaj mi karta dostępu. Tylko gdzie ja ją teraz znajdę? No to jest bardzo dobre pytanie. Hmm, znając życie gdzieś w jakimś takim odrębnym pomieszczeniu pewnie. O nie. Gdzie to może być? Pewnie w jakichś skrzynkach, nie? Tylko w których?
Hmm. Kamera? Tylko po co tu jest? Dobra, wiecie co? Myślę, że w tych skrzynkach tego w ogóle nie będzie. Tu jest miejsce na tą kartę. Dobra, wiecie co? Teraz już może to idealny moment, żeby zakończyć odcinek. Więc elo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.